Cześć, ko cześć kochani, dzisiaj znajduję się w lesie koło nas, dokładnie miejscowość Ponikowo, było poniemiecka kolonia. No i oczywiście idę, idę trochę posprzątać. Wziąłem worek. Oczywiście dzisiaj worka, work, worek mam od Darka z kanału Recykling i Renowacje u Darka. Dzięki Darku jeszcze raz za przesyłkę, za woreczki. Tak jak mówiłem, zabieram się za, za ich zapełnianie. Ten jest piękny las, ale widać, powoli zaczynają się wycinki. Bardzo szkoda, bo jest naprawdę różnorodny las, sami zobaczycie. Przemiły spacerek. Niedaleko jest tutaj źródło wody, która wychodzi spod ziemi. Naprawdę czyściutko. Czyściutka można lać ten. Jeśli kto kiedykolwiek byłby w, w moich tych okolicach, zapraszam. Dajcie znać, to was nawet zaprowadzę do źródła. Nie będzie żadnego kłopotu. Naprawdę woda krystalicznie czysta. Ludzie przyjeżdżają, biorą duże ilości. Zobaczcie, jakie piękne lasy, różnorodne. Jest naprawdę, ten las jest piękny, bo jest różnorodny. Przez las płynie źródło. Dopiero jak przychodziłem, kaczka pływała. Po prostu nie, nie miałem te, włączonego telefonu i, i nie nagrałem. Może jak będę wracał, to wam później pokażę, jak rzeczka płynie. Już widzę, że przy, przecinki są, chociaż nie wiem po co. To zobaczcie tutaj piękne lasy. Parę śmieci już wpadło do, oczywiście do, do woreczka. Ludzie dziwnie patrzyli, jak szłem z workiem, ale niech patrzą. Po prostu oni się patrzą, a ja robię swoje. Krótko i na temat. Uwielbiam chodzić po lasach. Tam skąd pochodzę, też jest las, jest, jest tam cmentarz pierwszowojenny. Zawsze lubiłem tam chodzić. Pamiętam jeszcze, jak były tabliczki, a teraz to nie dość, że nie ma tabliczek, to zrównane ziemią, nie wiadomo gdzie jakie groby i, i tak dalej. A, zobaczcie, tu było wycięte, ale tam już są nowe nasadzenia.
Oczywiście idę dalej. Trzeba trochę pozbierać, zrobić swoje roboty. Jest też piękna pogoda i maszeruję sobie do przodu. Trzeba zrobić swoje, złapać powietrze, organizm będzie lepiej pracował, lepiej się będzie spało. Tu, tu był las, ale tutaj mówię, tu już zrobią nasadzenia. Niech robią nasadzenia, zamiast tylko rozwalać, wycinać te lasy. Bo dla, dla mnie to denerwuje, jak robię wycinkę zdrowych drzew. By się wstydziły. By się wstydziły. O, nie tak to powinno wyglądać. Powinni nasadzać, a nie wycinać. Natura by zrobiła swoje, które byłoby słabsze. Wtedy mogliby się zabrać. A nie na pewno później wycinają i wysyłają do Chin, bo, bo, bo tam najlepszy zarobek mają. Trochę wstyd. Jak dla mnie. Ale nie będę wchodził na ten temat, bo nie ma sensu. Lepiej się zająć tym, co człowiek lubi najbardziej, czyli spacery, sprzątanie. A zaczyna się kolejny połacie lasu. Zobaczcie, jak fajnie. Naprawdę przepięknie. Jak ja to mówię, wygląda jak nieraz pokazują w jakichś horrorach. Przełożyłem do drugiej ręki, żebyście zobaczyli, to wygląda jakby w jakiegoś horroru było. A tu po drugiej stronie też jest ten, ale trochę już, już prze, przerzedł, przerzedzili, przepraszam, ten tutaj lasek kolejny, ale naprawdę zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Piękne drzewa. Na przykład bardzo lubię tu robić zdjęcia, bo niektóre to fenomenalnie wychodzą. Jak znajdę, to wam pokażę moje zdjęcia. Zaczynają się już powoli śmiecie oczywiście. Wędrują do śmieci. Próbuję wyciągnąć. I pięknie wychodzi. Ile, ile się da, to wrzucam.
Nawet najmniejsze staram się wyciągnąć. I idę dalej. O, tu jest jeszcze coś, jakieś pozostałości worka. Już idzie do śmieci. I patrzymy dalej, kochani. O, tutaj ktoś już sobie drogę zrobił, widzę. Ten, może tam później podejdę, zobaczę, czy nie ma żadnych śmieci. Na razie idę w tą stronę. Oczywiście. O, jest pozostałość puszki, to oczywiście pójdzie do, do, do puszek, do reklamówki pójdzie. Wkładam na razie do kieszeni. Zobaczcie, jak fajnie zrobione coś. Nie wiem, co to jest, ale super to wygląda. Może dla zwierząt, może nie wiem. Sami zobaczcie. A może ktoś wie, co to jest. Jest kilka takich, cztery. Może wiecie, co to jest to. Może powiecie. Ja nie wiem, nie jestem leśnikiem, nie znam się. Idę dalej. Prosto tam przed siebie, zobaczcie sami. Jest super ciepło. Można sobie pospacerować, posprzątać. Poziomki kwitną, będzie co zbierać. Idę sobie dalej. Na rozdzielenie może, może pozbierane już śmiecie są, nie wiem. Zobaczymy zaraz. Jest jeszcze kawałek do, do miejsca, gdzie śmiecie. O, zobaczcie, jak przerzedzony las. Tu, tu wchodziłem nieraz, bo były grzyby. A tu zobaczcie, jak przerzedzony. To lepsze drzewa, zobaczcie, jak wyczyściły. Chyba że będzie coś robione, może, bo widzę tak jakby w jednym miejscu robione. Chociaż mogę się mylić. Mogę się mylić, widać, że ciężki sprzęt wjeżdżał. Takie, nie wiem. Ale nie mnie to oceniać, kochani. Idę dalej. Tutaj widać, że coś cięższego jechało. Idą tu słupy przez las, prąd, z prądem. Na pewno.
Naprawdę jak na las to mało śmieci, chyba że gdzie indziej są, ale na razie nie widzę. Słuchajcie, go przejdę się, zobaczę, posprzątam. No, jest. Tu kawałek śmieci oczywiście wędruje do worka. Tu, tu często też chodzę na grzybki, bo często są tutaj grzybki różnego rodzaju. Aby tylko nie, nie, nie przerzedzili tego, bo naprawdę grzybki się tu znajdują często. A już widzę śmiecie, nawet opuszcza. Już wędruje do mnie. Kolejna. Powiem wam, że jak na, jak na taki las to bardzo mało. Wiem, że tam przy zakrętach będzie coś, ale o, tu chyba widzę, to przejdę, wezmę, jeśli to jest śmieć. Wejdę tu do lasu. Oczywiście, że śmieć. Tu ktoś chusteczkę wywalił. Kolejną na pewno bardzo mu ciążyła. Wejdę, zobaczę, czy nie widać gdzieś tutaj. Też trzeba uważać, bo mogą być żmije, bo podobno tu są. Ale tu nie widać, kochani, żadnych śmieci. To, co widzę, to zbieram. Oczywiście. Wychodzę właśnie z tego miejsca, obecnie nie ma tu za dużo śmieci. Idę dalej sobie. Przepraszam, znowu mnie coś ten. Muszę podjaśnić trochę. O, już się automatycznie podjaśniło, super. Już miałem podjaśnić obraz u siebie w telefonie, ale już się wyjaśnił. Przepraszam, że tak lata, bo ucieka trochę mi z selfie-sticka. Selfie-stick w dół. No, zobaczcie, jak ładnie kwitną poziomki.
Ja pamiętam w cztery lata, jak się jeździło z tatą do lasu i się jadł poziomki prosto z krzaka albo jagody. To było dopiero przeżycie, jak dla małego dzieciaka. Jak jechało się rowerkiem. pięć kilometrów do lasu. To było piękne, naprawdę. O, już chyba śmiecie leżą, albo mi się zdaje. Dalej tam widzę, chyba że coś jest jakieś zaznaczone. Ale jak będą, to oczywiście zbieram, sprzątam. Nie ma kłopotu, kochani. Żadnego. Nie ma kłopotu żadnego, jak dla mnie. Na razie trzy puszeczki zebrane. To. Ja to ktoś chyba zaznaczył sobie. Tylko. O, tam jest śmieć, pójdę, pod, podejmę go. O, tu są też, zaraz podejmę. Tutaj widać, że zaznaczyli był kiedyś. No tu zobaczcie, co jest. Tu już podejmujemy śmieci trochę. O. Jakaś reklamówka pada do wora. Tu nakrętki, papieros, po papierosach. Zobaczcie, tu, to tu, tu, tu kawałek folii. Tu zobaczę z tej strony, co tu jest. Jak będę miał, jak to zabiorę. No nie będę miał jak, bo wyniosę do... Może ktoś zabierze, będzie przejeżdżał. Nie mam czym, dosyć ciężkie zabrać. No, jest po papierosach. Nieraz tu jeżdżą, sprzątają, to będą widzieli, że jest to sprzątnięcia. Może ktoś zbierze. Nie, to pogadam z sąsiadem i podjadę pod to. Potem. Już trochę, kochani, ogarnąłem. Nie ma tu śmieci. Idę dalej. Po prostu ludzie są śmieciarze i to bardzo. Widzę chyba puszkę z Tigera w rowie. Ja będę miał jak to, oczywiście wchodzę po nią. O, już ją mam.
Kolejna puszka wpada do na razie kieszeni, zaraz później będę wracał, to wyjmę sobie reklamóweczkę, przejdę trochę rowem, w tamtą stronę wrócę drugi i pójdę jeszcze troszkę w drugą stronę, też wrócę. Zobaczymy, co tu jest. No, tu chyba też nie, chyba będą nasadzenia robić, albo ten było ogrodzone. Fajnie, ciepło. Można pochodzić. Widzę butelkę. Zobaczę, jak zejście. Zejście normalne, to ją oczywiście zabieram. Oczywiście wędruję razem z, z tym do mnie. Z gnieściu. Bo nie mam jak. O, o super, udało się. Zgnia, zgniatam ją. I oczywiście wędruję do worka. Razem z pozostałościami. Biorę dalej, tu trochę śmieci jest. Przejdę trochę rowem, o, zobaczcie, zjadł sobie śmie-, yy, serek wiejski, a, a śmieć rzucił gdzie? Oczywiście do rowu. Tak jak tutaj, zobaczcie, to samo. Wstyd. Wstyd po, po prostu, kochani. Dla mnie to jest hańba. Jak kurwa można tak robić? Iść i rzucić do, do rowu. I kolejny kawałek plastiku wędruje do reklamówki. To, przepraszam, do worka.